Dzień dobry Państwu, to są Interesy. Ja nazywam się Bartosz Majewski, a dziś na warsztat weźmiemy książkę Jak pisać, czyli Pamiętnik rzemieślnika. Jej autorem jest Stephen King, czyli jeden z najbardziej poczytnych pisarzy w historii. Książka została wydana w USA w 2000 roku, a w Polsce wydało ją wydawnictwo Pruszyński, jedynie 14 lat później. Proszę nie regulować odbiorników. Jeśli ktoś nie zna angielskiego, mógł sobie poczytać po polsku już po 14 latach. Uczcie się angielskiego, kochani. Język nadal wyznacza wasze horyzonty. Jak go nie znacie, to nie musicie żyć według kalendarza polskiego rynku wydawniczego. Ale do książki. Jeśli książka o pisaniu byłaby źle napisana, to nie trzeba byłoby jej czytać. Na szczęście ta jest znakomicie napisana, o czym przekonujemy się już w jednym z pierwszych zdań. Pisać jest rzeczą ludzką, redagować boską. <laughs> No zgrabne. King tłumaczy nam pozornie powszechne rzeczy, na przykład co do kwestii może posiadania telewizora. Posłuchajcie. Telewizja zjawiła się dość późno w gospodarstwie Kingów i cieszę się z tego. W gruncie rzeczy należy do grona wybrańców ostatniego pokolenia amerykańskich pisarzy, którzy nauczyli się czytać i pisać, nim nabrali zwyczaju wchłaniania codziennej dawki obrazkowych bzdur. Może to nieistotne. Z drugiej jednak strony, jeśli dopiero zaczynacie karierę pisarską, może warto usunąć izolację z przewodu od telewizora, okręcić go wokół haka, a potem wetknąć do gniazdka i zobaczyć, co wybuchnie i jak daleko poleci. To tylko taki pomysł. Oczywiście nie wiemy, co w kwestii smartfonów miałby King do powiedzenia pisarzom. Przynajmniej nie z tej książki. Ale możemy się domyślać. Ale czy nieposiadanie telewizora wystarczy, żeby zrobić z nas pisarzy? Nie. Będzie potrzebna jeszcze pewna doza wytrwałości. Posłuchajcie. Gdy dostałem kwit odmowy z AHM-em, wbiłem w ścianę nad adapterem gwóźdź, napisałem na druczku szczęśliwe znaczki i powiesiłem na ścianie. Potem usiadłem na łóżku, słuchając Fatsa śpiewającego I'm Ready. Prawdę mówiąc, czułem się świetnie. Gdy człowiek jest wciąż zbyt młody, by się golić, optymizm to właściwa reakcja na niepowodzenia. Kiedy skończyłem 14 lat i goliłem się 2 razy w tygodniu, czy tego potrzebowałem, czy nie, przeróżne kwity odmowy nie mieściły się już na gwoździu. Zastąpiłem go hakiem i pisałem dalej. Kiedy miałem 16 lat, zacząłem otrzymywać liściki z odręcznymi dopiskami nieco bardziej zachęcającymi niż porada, by zamiast zszywek używać spinaczy. Pierwszy z owych liścików pochodził od Algisa Budrysa, ówczesnego redaktora Fantasy and Science Fiction, który przeczytał moje opowiadanie zatytułowane Noc Tygrysa. Natchnieniem do niego okazał się odcinek Ściganego, w którym dr Richard Kimble pracował w zoo bądź cyrku, sprzedając klatki, i napisał: to jest dobre, nie dla nas, ale dobre. Masz talent, przyślij coś jeszcze.
Te cztery krótkie zdania, nabazgrane wiecznym piórem, pozostawiającym spore kleksy, rozjaśniły ponurą zimę mojego 16 roku życia. Jakieś 10 lat później, po tym jak sprzedałem kilka powieści, w pudełku ze starymi maszynopisami odkryłem Noc Tygrysa i uznałem, że nadal jest całkiem niezłym opowiadaniem, choć wyraźnie widać, że napisał je ktoś, kto dopiero się uczył. Przerobiłem je i wiedziony kaprysem ponownie wysłałem je do F&SF. Tym razem je kupili. Zauważyłem, że kiedy odniesie się sukces, pisma znacznie rzadziej używają zwrotu nie dla nas. Niektórzy z nas są tak wybitni, że dostają szansę za pierwszym razem. Reszta musi zasuwać, narażać się na odmowy i ogólnie uprawiać outbound. Co się okazuje, King na początku kariery był jednym z tych, którzy muszą się starać. Może dlatego podtytuł tej książki to Poradnik rzemieślnika. Posłuchajcie jeszcze. Przed Carrie napisałem trzy inne powieści. Rage, Wielki Marsz i Uciekiniera, opublikowane znacznie później. Rage jest z nich wszystkich najbardziej niepokojąca, a Wielki Marsz chyba najlepszy, lecz żadna nie nauczyła mnie rzeczy, które przekazała mi Carrie White. Najważniejszym moim odkryciem było to, że pisarz może na samym początku postrzegać jakąś postać w sposób równie błędny jak czytelnik. Poza tym odkryłem, iż przerwanie pracy nad czymś tylko dlatego, że jest trudne ze względu na emocje bądź wyobraźnię, to kiepski pomysł. Czasami trzeba kontynuować, nawet jeśli się nie ma ochoty. A czasami, gdy sądzisz, że siedząc przy biurku przerzucasz łajno, w istocie odwalasz kawał dobrej roboty. Kiedyś, <clears throat> żeby zmotywować się do treningu, zacząłem ćwiczyć razem z kolegą, który został takim moim accountability buddy. A ja rewanżowałem mu się tym samym. Po prostu rozliczaliśmy się z rzeczy. W praktyce to polegało na tym, że jeżeli nie ćwiczyliśmy, to musieliśmy powiedzieć o tym drugiemu, co naturalnie zawodziło drugą osobę. Działało tak sobie. Ale usłyszałem od niego bardzo ważną obserwację. Mistrzowie olimpijscy nie zastanawiają się nad tym, czy idą na trening, czy mają ochotę, czy jest dobra pogoda i dobre warunki, tylko po prostu idą na trening, bo to jest część ich tożsamości, są po prostu ludźmi, którzy chodzą na trening. W tym sensie nie należy się skupiać na tym, żeby trenować regularnie, tylko na tym, żeby być osobą, której bycie polega między innymi na regularnym treningu. Wszystko wskazuje na to, że z pisaniem jest podobnie. Czasami, gdy sądzisz, że siedząc przy biurku przerzucasz łajno, w istocie odwalasz kawał dobrej roboty. Ale wróćmy do Stephena. Jeśli chcecie zostać pisarzami, przede wszystkim powinniście pamiętać o dwóch rzeczach. Dużo czytać i dużo pisać. Nie da się tego uniknąć, nie istnieje droga na skróty. Ja sam czytam dość wolno, ale zazwyczaj w ciągu roku przegryzam się przez 70-80 książek, głównie beletrystyki.
Czytanie jest ważne przede wszystkim dlatego, że dzięki niemu proces pisania staje się czymś łatwym i znajomym. Przybywamy do krainy pisarstwa z gotowymi dokumentami i przepustkami. Stałe czytanie przeniesie nas w miejsce, czy też nastrój, jeśli wolicie to określenie, w którym możecie pisać z zapałem i bez skrępowania. Dzięki niemu uzyskujecie także nieustannie rosnącą wiedzę o tym, co zostało już zrobione, a co nie, co jest banalne, a co świeże, co się sprawdza, co leży konające bądź martwe na kartce. Im więcej czytacie, tym mniej prawdopodobne, że zrobicie z siebie durniów za pomocą pióra lub komputera. Fragment, który właśnie usłyszeliście, na pewno jest prawdziwy, jeśli chodzi o moje prywatne doświadczenia z pisaniem. Ja przez jakieś 11 lat czytałem między 40 a 60 parę książek rocznie i pisałem artykuły. I w końcu zaczęło mi się wydawać, że czuję się na siłach, żeby napisać książkę. Więc ją napisałem, trochę taką rzemieślniczą metodą, kingowską. Dodałbym tylko, że trzeba wykonać jeszcze tak pi razy drzwi 1,5 tony researchu, no i przetestować to, co zamierzacie wytworzyć i wypuścić na rynek na potencjalnych czytelnikach, żeby wykryć deficyty i błędy w naszej wiedzy. Przynajmniej tak to działa, jeżeli chodzi o literaturę non-fiction. Ale mógłbym tak jeszcze długo, ale tutaj postawmy kropkę, bo nie chcę wam streścić całej lektury, tylko przekonać was do tego, żebyście kupili sobie Jak pisać, Pamiętnik rzemieślnika pióra Stephena Kinga. A przy okazji, skoro obejrzeliście cały odcinek, to może zostawcie subskrypcję, żebyśmy widywali się częściej. Serdecznie polecam wam tę pozycję i do następnego odcinka.